Kupiliśmy na OLX-ie praktycznie w cenie złomu.
Ale w stanie wręcz agonalnym.
To znaczy?
Zrobiłem było wszystko, począwszy od blacharki, skończywszy na mechanice samej w sobie.
Ale dlaczego w ogóle chcieliście kupić taką ładę?
No, interesujemy się motoryzacją i stwierdziliśmy, że możemy coś takiego zrobić, jak potrafimy i fajnie przy okazji spędzić czas, tak? Pojechać na wakacje, jakich nigdy nie mieliśmy.
Ładą?
Ładą, ładą.
Bez klimatyzacji? Bez nawigacji?
A komu to potrzebne? Nie, oderwaliśmy się trochę od rzeczywistości i stwierdziliśmy, że skoro nasi dziadkowie jeździli, tak ojcowie, to my też tak chcemy zobaczyć, jak to jest.
I ta łada przejechała pół Polski w tym roku.
Nie no, całą Polskę granicami 3,5 tysiąca kilometrów.
Całą Polskę?
Pojechaliśmy na wschód Polski, potem zahaczyliśmy o praktycznie sam Kaliningrad tak daleko jak się dało, aż pod sam znak, że już dalej nie można jechać. I pojechaliśmy na zachód, zahaczyliśmy w międzyczasie o Stegnę, tam przenocowaliśmy. No i potem w pobliżu granicy do gór dojechaliśmy.
Ile to pali na 100?
Do 6 litrów.
Ile?
Do 6 litrów.
To jest bardzo oszczędny silnik.
Jest bardzo dobrze zrobiony, zacznijmy od tego. No, na autostradach to jest 140, to trzymaliśmy cały czas. Na początku baliśmy się, że może coś się popsuć, ale jak zrobiliśmy pierwszy 1000, stwierdziliśmy, że na pewno Łada da radę i my też.
Radio Łódź.